Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiejszy odcinek sponsorują krasnorosty. Nim popukacie się w czoło, gdzie ty, Tramal, masz w tym baniaku krasnorosty, zaraz zrobię wam zbliżenie, żebyście zobaczyli, że faktycznie w tym baniaku jeszcze są em, krasnorosty. Walczę z nimi już od jakiegoś czasu. Pojawiły się pierwszy raz jakieś sześć siedem tygodni temu, mniej więcej, a jakieś dwa trzy tygodnie temu było ich e, naprawdę całkiem sporo już w tym baniaku. E, musiałem wyciąć dosyć dużo mm, zielska. Tak, znowu się popukacie w czoło. Gdzie ty wyciąłeś dużo zielska w tym baniaku? Przecież jest tego masę. E, jest tego masę, ponieważ potrzebuję na jutro e, całkiem sporo zielska, ale o tym będzie za chwilę. Taki bonusik wam e, strzelę. Część, którzy śledzą mojego tramalowego Facebooka, zapewne wie, o co chodzi. Dla, jak doprowadziłem do tych, do inwazji tego glonu na swój baniaczek? No przede wszystkim ten glon bierze się z, z syfu w baniaku, a ja syf praktycznie zawsze miałem, ale, um, ale tym razem po prostu dłużej nie czyściłem tego głównego filterka piętnaście zero jeden, który w większości jest wypchany włókniną filtracyjną i on właśnie ma tutaj służyć jako mechanik i on ma się ma czyścić z tego brudu. I powiem wam, że całkiem sporo tego syfku, takiego drobnego tak jakby pyłu pływało w tej, w toni wodnej. Kolejną rzeczą, którą przegapiłem, przeoczyłem, było kilka ostatnich podmian wody. Mam tam, znaczy przed pojawieniem tego glona, mam dwustodwudziestolitrowy wiaderko z wodą. Taki pojemniczek stoi sobie u mnie w, obok w piwnicy i stamtąd biorę wodę. I najczęściej dolewałem tam, że, że prawie było z czubkiem, ale ostatnich kilka podmian zrobiłem tak, że prawie do dna się tam dokopałem wreszcie, no bo chciałem to też opróżnić. I no i co się okazało? Te ostatnie wiaderka, które wlewałem, te ostatnie kilka podmian, które robiłem, po prostu wlewałem to, co się osadziło na dnie w tym, w tym baniaczku, ponieważ baniaczek nie był opróżniany do końca od około trzech lat mniej więcej. Ja tam w międzyczasie moczyłem um, korzenie, inne bajery. Nogi, nie nogi. E, nie, a na poważnie tam trochę ceramiki jakieś stare jeszcze leżało, e, jakieś biokule i tak dalej, i tak dalej. Także trochę, trochę tam na dole syfu było. I po prostu przy ostatnich podmianach musiałem to poruszyć i, e, no i wrzucić przy okazji do baniaka. E, przy okazji co robię? No wrzucam, e, jak wiecie, systematycznie do baniaka liście katapangu. Wrzucam liście dębu, e, korę migdałecznika czy cynamonu, czasem czosnek, czasem szyszki czarnej olchy. No szyszki czarnej olchy dosyć często wrzucam i dosyć sporo. No ale nic z tego nie usuwam praktycznie. To wszystko staje się częścią tego ekosystemu, plus ta ilość całkiem spora korzeni tutaj, która tutaj jest. Ci zapewne, którzy oglądali od początku ten mój kanał, możliwe pamiętacie, jak, ile tutaj korzeni było, nim to zarosło tak zielskiem. No, to wszystko się rozkłada, słuchajcie. Ja nie odmulam dna, to wszystko gnije gdzieś tam i doc rośnie w siłę, że tak powiem. No ale myślę, że to głównie filterek zawinił, który po prostu był dosyć solidnie przy, przytchany. Ja tutaj czyszczę tylko przede wszystkim ten prefiltr i wylot z akwaponiki, żeby to w miarę czyste było. A reszta sobie jakoś tam um, funkcjonuje. No do tej pory nie było problemu z krasnalami, teraz po prostu e, przedobrzyłem również chyba z tym Twin Starem, z dodaniem tego Twin Stara, no i zmianą e, systemu nawożenia. W tej chwili nawożę Blue Line'em, ponieważ sobie to mogę regulować i, e, i jestem całkiem z niego zadowolony. E, wracając do filterków, jak widzicie, dołożyłem nowy, przynajmniej teraz na jakiś czas, ponieważ będę potrzebował e, przez kilka dni, myślę, dodatkowego filterka w innym zbiorniku, dlatego tutaj jest uruchomiony ten filterek akwanowy N C F sześćset. Miałem taki, dlatego użyłem. No i mam nadzieję, że tam trochę bakterii się zdążyło namnożyć i jutro mi się on jak najbardziej przyda. A wracając do nawożenia, dlaczego nie byłem zadowolony z Plant Premium? Ponieważ były tutaj delikatne objawy niedoboru w tym baniaku i postanowiłem właśnie przetestować Blue Line'a. Węga między innymi bardzo sobie chwalił, Big Fish.
Dziegan również, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, zresztą wszystkich chłopaków pozdrawiam, ale od Big Fisha Dziegana dostałem dzisiaj fajną paczuszkę, którą wam zaraz chyba pokażę, co w niej było. I, no i będę miał właśnie między innymi dzięki temu dodatkową robotę dzisiaj. Taką przyjemną robótkę. No, ale postanowiłem właśnie spróbować Blue Line'a. Na początku lałem właściwie prawie całą, oprócz magnezu całą linię. A później stwierdziłem, że przejdę tylko i wyłącznie podaję w tej chwili na azot, żelazo i potas. I raz w tygodniu fosfor. No i jak widzicie, nie jest chyba źle w tym baniaku. Żebyście nie mówili, że nie mam w ogóle krasnorosy w tym baniaku, no to przyjrzyjcie się. Tutaj na przykład widać, tu widać, tu widać, na anubiasach jeszcze widać, jeszcze trochę tego jest, zostało. Dzisiaj mnie czeka właśnie wycinka, część tych roślin w ogóle stąd zniknie, będzie mi potrzebna. No a część po prostu muszę wywalić właśnie tych zagloniałych, bo nie będę komuś dawał zaglonionych roślin. Jak z tym walczę, z tym mm, dziadostwem? No przede wszystkim właśnie staram się mieć e, czystą wodę. Po drugie, podłączyłem C O dwa od jakiegoś czasu, znowu tutaj C O dwa chodzi, od dwóch tygodni mniej więcej. Um, co jeszcze? No karbo mi się też skończyło jakieś e, siedem osiem tygodni temu. No, tak mniej więcej. Więc nie miałem karbo do wczoraj. Od wczoraj znowu zacząłem podawać karbo. E, robię podmiany zdecydowanie większe i częściej. Podmiany robię pół na pół z wodą kranowa z wodą demineralną. E, zmniejszyłem ilość światła z, z osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu watów mniej więcej w tych power ledach. Zszedłem do czterdziestu pięciu i nie jest moim zdaniem źle. W tej chwili musiałem podkręcić się oczywiście do filmu, ponieważ przy czterdziestu pięciu watach latał obraz. No w tej chwili jest sto siedemdziesiąt watów. No dobra, dlaczego tak zarosło? Dlatego, że, że jutro będę restartował zbiorniczek około czterystu litrów. Tak na oko, on ma trzysta pięćdziesiąt czterysta litrów. To jest zbiorniczek Juwela z takim juwelowskim wewnętrznym filterkiem.
w instytucji, do której chodzi mój najmłodszy syn. Zbiorniczek jest w stanie no, bardzo kiepskim. Ci, którzy śledzą mojego Facebooka, na którego Was zapraszam, wiedzą, jak on wygląda, bo tam wrzucałem zdjęcia. Może pod koniec filmiku jeszcze wrzucę. Albo w następnym, bo postaram się zrobić jutro z tego restartu albo jakiś filmik, albo chociaż zdjęcia, tak na krótko i coś z tego zlepić. Instytucja jest dla e, dzieciaków niepełnosprytnych, więc no nie wiem, wątpię, że mi tam pozwolili po prostu robić jakiś film, zwłaszcza że dzieciaki się będą e, kręciły i na pewno będą próbowały mi pomóc, co będzie dla mnie kolejnym wyzwaniem. E, co jest ciekawsze, no, chcę tam założyć również hydroponikę, ponieważ no, filterek wewnętrzny jest, no, filterek jest Juwela, roślin praktycznie w tej chwili prawie wcale, e, goły żwirek, ryb całe szczęście nie jest dużo, ale ja im chcę swoje jeszcze gupole oddać, no bo nie wiem, co z nimi zrobić, więc te małe gupiki tam pójdą do tego baniaka. Największą rybą tam jest bocja wspaniała, jedna bocja wspaniała jest, a resztę to jakieś takie trochę neonków, trochę czegoś tam jeszcze, chyba mieczyki i, co, i chyba platki. Nie pamiętam dokładnie. Eee, w każdym razie będę jutro z tym walczył. Wczoraj do mnie przyszła paczuszka, dwie paczki właściwie, ze sklepu akwarystycznego dwadzieścia cztery, akwarystyczny dwadzieścia cztery, w którym udało mi się u pana Andrzeja wyprosić właśnie pomoc dla dzieciaków, ponieważ wszystko praktycznie robię z, z własnych funduszy i z tego, co mam, czyli rośliny z przycinki, część tych kamieni u nich wyląduje, scenery stone, które mam. Trochę dostałem właśnie tych samych kamieni od, od pana Andrzeja właśnie ze sklepu akwarystyczny dwadzieścia cztery i trochę korzeni, trochę żwiru, plus preparaty takie na start do zbiornika, plus karbo właśnie, więc dzieciaki na pewno będą się cieszyć. Mam tylko mniej więcej cztery godziny na zrobienie tego, więc powiem szczerze, że troszeczkę jestem, no żeby brzydko nie powiedzieć, zdenerwowany tym, czy mi się uda zrobić zbiornik w tak krótkim czasie, zwłaszcza że jeszcze mam tą hydroponikę tam zrobić. Do pomocy będę miał pana Pedala. Pedal to po duńsku konserwator, więc będzie mi pan konserwator pomagał w zrobieniu tego restartu.
Jak to zamierzam zrobić? E, tak w skrócie, no, ryby pójdą do mojego sześćdziesięciolitrowego zbiorniczka, który ze sobą wezmę, w którym będzie pracował właśnie ten filterek akwanowy. E, tam muszę wszystko wyciągnąć, wyczyścić, wyszorować. Ryby, jak już mówiłem, do sześćdziesiątki pójdą. Myślę, że tam spokojnie się zmieszczą. Co jeszcze? Wody będę miał dwa baniaki, około będzie dwieście do dwieście dwadzieścia litrów chyba z tego starego baniaka. Plus przyjdzie nowa kranowa. Przyjdzie nowy żwirek, przyjdzie, myślę, że zrobię tam plażę. No, aranżację zrobię, no mam bardzo mało korzeni niestety i dosyć mało tych kamieni na taki duży zbiornik, ale spróbuję coś tam zrobić. Plus myślę, że kupię jutro kilka roślinek. Oni tam mają kilka roślinek w tym, w tym zbiorniku, więc coś tam postaram się z tego zro- zrobić, coś tam postaram się z tego złożyć. Czy mi się to uda, jak mi się to uda, no będę wam pokazywał. Postaram się przynajmniej robić od czasu do czasu zdjęcia. Najgorsze jest to, że, że niedługo wyjeżdżam na miesiąc czasu, również swoje zbiorniki, które myślałem o restarcie, po prostu nie restartuję z tego względu właśnie, że przez miesiąc, jak mnie nie będzie, tutaj się po prostu może wszystko wydarzyć, zwłaszcza że zbiorniki będą kompletnie bez żadnej um, opieki. Będzie przychodził ten mój znajomy, co prawda, i patrzył, czy, e, czy coś nie wybuchło e, i czy światło się pali, czy nie, ale zapewne część Was pamięta, jak to wyglądało, jak ostatni razem i e, go poprosiłem, żeby się opiekował. Wody było e, mniej więcej dotąd sięgała woda, czyli nawet nie połowa zbiornika była, reszta po prostu była wychlapana na, na zewnątrz, ponieważ sporo wody wyparowało, a wylot filtrów jest na takiej wysokości, że po prostu ją wychlapywał na zewnątrz. No dobra, co jeszcze o tym baniaczku jutrzejszym? Tam jest około czterysta litrów i to będzie w zbiorniczek ponownie na bazie ziemi ogrodowej. Ziemi ogrodowej nie dam dużo, ale całkiem sporo dam kulek gliniano-torfowych. Dam również lawę na dno i węgiel aktywny. To będzie przykryte zwykłym żwirkiem. Nie wiem jakim jeszcze, ponieważ no, część dostałem ze sklepu akwarystycznym dwadzieścia cztery, część może będę musiał uży-, użyć tego, co nie mają, który jest no, potwornie zarośnięty krasnalami. No, coś z tym zrobię.
Myślę, że użyję część żwirków z tych miejsc, gdzie nie ma krasnali, a może część, część mi dokupią, chociaż obiecali, że kupią chociaż jakiś worek żwiru, więc no myślę, że uda mi się coś tam z tego sklecić. Na start na pewno użyję tego. Dostałem również ze sklepu akwarystycznym dwadzieścia cztery i to będzie tam lane przez cały czas. No, będzie problem chyba z podmianami, z tego co wiem. Dlatego również mam takie niespodzianki. Nigdy tego nie używałem, nie mam pojęcia w ogóle. Jedno jest do klarowania wody, a drugie po prostu usuwa, to jest uzdatniacz wody po prostu. Co? No bakterie, Supreme Biogard, to wiecie, a to jest do czyszczenia wody, oczyszczanie takie niby mechaniczne. Dostałem to ze sklepu akwarystycznym właśnie dwadzieścia cztery i, i tam zwłaszcza, że oni nie robią podmian, tam są podmiany robione mniej więcej raz na miesiąc czasu, raz na sześć tygodni. Jak już akwarium totalnie zarośnie wszelkim rodzaju dziadostwem, wtedy przyjeżdżał koleś właśnie z jedynego tutaj na wyspie akwarystycznego i to czyścił. No dobra, koniec opowieści dziwnych treści. Ostatnią rzeczą, którą Wam chciałem pokazać, to jest właśnie taki zestawik dostałem dzisiaj od paczuszka od Dziegana, Dziegana i Big Fisha, panów kolegów akwarystów z, z Wrocławia. No, kilka, kilka ładnych roślinek. Paczka szła do mnie przeszło tydzień czasu, ale rośliny są w miarę dobrym stanie, więc mam nadzieję, że to wszystko jakoś dzisiaj złożę. Ten baniaczek, który tutaj malutki widzicie, ma, miał być właśnie dla tych roślin, ale jak to będzie wyglądało ostatecznie, może, może, może trochę większy uruchomię, czy nie, jeszcze nie wiem. I na razie jeszcze nie wiem, czym to oświetlę, więc no mam dzisiaj zagwozdkę i robotę, plus tą przycinkę, plus podmianę w dwóch baniakach i przyszykowanie tego wszystkiego, co, co mi będzie potrzebne na jutro. Więc ja się zabieram do roboty, a wy trzymajcie kciuki za jutro, że mi się udało w ogóle coś tam jutro zdziałać i, i że mi się udało zrobić jakiś filmik z tego. No, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!